Który tu pisze? O jest,
Jest wieśniak.
Jest! To pa.
A piszemy rosyjskie rodeo.
Nocny wieśniak.
Ja mam mutę, kurwa.
Dawaj piętno.
A ja też mam na wpis.
Dobra aura. Jest i wyzyw.
Rosyjskie rodeo.
Mrozić skurwysyna.
Jest kurwa mama i twaka, teraz mnie widzi w pierwszej linii, nie?
Jest kurwa frajer.
<laughs> Bez kitu on teraz myśli, a debil Azuki, kurwa, bronie mu się skończyły. Strzały i inne kurwa pedały. Klątwa teraz wchodzi jak chuj.
Dajcie spaczenie.
Ja nie mam spaczenia.
Teraz klątwa wchodzi, ja wam mówię, klątwa.
Bić mu od razu ogłucha na X1, czy nie?
Tak.
No.
To tam nieważne ile jest X tam jest nastakowane.
Patrz, wal ogłucha.
Hej, nie?
Ile mają ten skurwysyn?
O,
Uuu,
Ceka wbiło mi! Co jest kurwa?
uuu.
O, masz łumkę.
A.
masz tam 1% chyba bazowo.
O kurwa, dobra, i czekamy panowie, nie? On już kurwa skracajki już, on już na seta biegnie, nie?
Nocnik nie ma psychy.
Kurwa, jak takie mrówki teraz biegamy.
Ty robimy wabik? Robimy wabik?
Nie no, wbijamy
Chodzimy. 3, 4.
No nie jest.
Tepał.
A, wytepał!
Tepał na pustynię szybko?
No, na szybko!
Pustynia. Jest tu, jest tu.
Jest.
200 IQ.
No to gość.
Napiszę mu na privie nocny
Nocny zbój, tępy chuj.
Frajer.
Przywrócenie mocy.
Ej, Afgany 15, o.
Uwaga, deszcz.
Nocny z śmieciu, I pyk, lodowociały.
Dobra, chuj z nim.
Klątwa siedzi jak chuj teraz.
Wiedziałem, że ten idiota będzie tu czekał, Donek z Waenry, co on sobie kurwa myślał? Że sobie ubijesz co?
On teraz już kurwa na Zorina biegnie, bo nikt Zorina nie zbił.
A to poza Ameryką ta
ORK 0, ORK 0. Essa. Tylko to?
Co jest kurwa, tylko we dwójkę?
Trójka.
O, co?
Resztę jebane.
Frajer z nimi?
Teraz klątwa siedzi na 100%, ja to czuję. Patra, nocnik dawaj many śmieciu. Dzięki.
Dobra,
Oj, oj.
Dobra,
F.
Oj, oj, oj.
Chuj, przynajmniej kraba pustelnika zabije.
<laughs> Co wyjebałeś się na puść?
To ORK za 0.
Nie, miałem być na tym.
Hello?
Dobra, zbicie ja już nogę na rękę.
A,
Przywo, przywo, przywo. O, idealnie.
Ty.
Idealnie, auto przybo jest idealne.
Siadło.
A masz kurwa na Adariel.
kurwa. Piętno.
Roże skurwysyna.
O, cycu, kurwa, jak na zawołanie.
No gostek.
<laughs> Czekaj, gdzie to jest, gdzie to jest?
Jesus.
O jest, zabrał.
Jesus. A teraz go uduszę.
Ja to mam, tu mam zabrał.
Gdzie ją mam? O, tu ją mam. Dobra.
Ale fajny ten nocnik, taki niezasilny.
Nie tak.
<laughs>
Taki prima sort.
A Mordotfelka ma szczęście, że unik zrobił.